Bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku Zdrapki na bogato. Tutaj jak zwykle i Karasu.
Kuci Ryba.
Mamy tutaj już 11 odcinek z kolei. Troszkę nam się tutaj te odcinki przedłużają, troszkę rzadziej wstawiamy, ale jak zwykle nowy rok, nowe te tam obowiązki, wyzwania i tak dalej.
Zobowią
W każdym razie no postaramy się tam co tydzień robić te zdrapingi. Też chcieliśmy pozdrowić tutaj.
ojcem i Krzyśka.
Tak.
Bardzo dziękujemy za komentarze pozytywne.
No, <laughs> tak, cieszymy się, że tam w ogóle ktoś chce nas oglądać i czeka na nasze tutaj filmiki.
Tak.
Fajnie też, że zostawiacie łapki, bo to zawsze jest też jakaś tam motywacja, jak to każdy mówi, ale to naprawdę tam no, pokazuje, że jednak ktoś to ogląda i no, jest to jakiś tam motor napędowy do kolejnych odcinków robienia. Dzisiaj mamy zdrapki.
Straszne pieniądze, które ostatnio okazują się naprawdę dobre.
No, chyba najlepiej nam to szło ostatnio.
Tak. I lotka.
I lotka słonika. Mamy tutaj pulę na zdrapki, chyba 19 zł wydaliśmy, czyli tę całą kwotę, którą...
Tak. Uzbierała nam się z tych poprzednich zdrapek, gdzie była naprawdę biedna wygrana i jeszcze tych poprzednich, <clears throat> to właśnie mieliśmy około tych no to 19 zł.
No, 19 zł. A no mam nadzieję, że teraz pójdzie nam lepiej, bo to, no, co w ostatnim odcinku było, to jest naprawdę bieda totalna.
Nam się zbierało.
Jedna zdrapka tylko wygrała i to jeszcze taka kwota, że zawrót głowy.
Tak.
Dobra, no dzisiaj już będziemy drapać, lecimy z koksem.
To co? Zaczynamy.
Od czego zaczynamy? Od słoni może, co?
Dobra, okej.
Standardowo przeczytamy, co tam mamy.
Tak. Znajdź słonia pod warstwą ścieralną i wygraj kwotę z pola wygrania.
Wygrana.
Wygrana.
<laughs> Do wygrania kwota wygrana.
<laughs>
<laughs>
Ja przepraszam trochę za głos, ale jeszcze jestem przeziębiona.
To grypisko atakuje. Uważajcie, pogoda teraz jest najgorsza, jaka może być. Czyli te odwilż i te sprawy.
O, mamy karpika.
Jakiego? A, karpika. Ja lubię karpia, ale szkoda, że one nie wygrywają, nie?
Tak. Tutaj niestety nic nie mamy. Mamy wiewiórkę, kozę, kurczaka i rybę. A zobaczymy tak z ciekawości.
Mhm.
No 20 zł do wygrania by było.
Mnie tam to nie interesuje, jeśli nie ma nic wygrane. <laughs>
Tak.
Co tam mamy dalej? Shipa jakiegoś? Czy co to jest?
Tak, owce, kozę, motyla i wiewiórkę. <clears throat> Albo wiewióra.
Motyla noga. Wiewióra. Lwina.
Alwina.
Dobra, co tam dalej? Drapiemy, lecimy sobie dosyć szybko. A jak tam wam się nowy rok zaczął? Może coś wydrapaliście już w nowym roku ciekawego? Możecie też się pochwalić.
Albo chociaż trzymacie się swoich postanowień może noworocznych, bo wiesz, tak już jest prawie koniec stycznia, no to większość osób albo rzuciła swoje postanowienia noworoczne, albo cały czas ich trzyma.
<laughs> Albo ich nie miała.
Albo ich nie miała.
Tak.
Chociaż powiem ci, że chyba osoby, które nie mają postanowień noworocznych są takie...
Jakie?
Są takie...
Jakie? <laughs>
<laughs>
Powiedz. Bo ja tam...
No, ja ich szanuję za to, że nie mają w ogóle postanowień noworocznych.
Fokusa musi zrobić, o. Dobra, już się sfokusowało.
Ja ich szanuję, że nie mają postanowień noworocznych, bo w sumie po co mieć postanowienie noworoczne, którego i tak jego nie wypełnimy.
Mhm.
A ty miałeś jakieś postanowienie noworoczne?
Cieszę. No właśnie nie.
No to dobrze. Ja też nie miałam żadnych.
W końcu będę czuł się szanowany. <laughs>
<laughs> Tak. Motyl, ryba, ślimak i wiewiór. Coś ten wiewiór nas z tego.
Słabo, słabo. Jeszcze dwie nam zostały. Tu było trzy.
3. Ty już naprawdę nieźle się masz.
Nie, bo ja nie widziałem.
Bo ty... <laughs> Mamy pierwszego słonia!
<laughs> Ja tutaj wiesz. Mamy słonia.
Uwaga!
Ja obstawiam piątaka, jeśli można w ogóle. No można piątaka. Można wygrać.
Ja tutaj ładnie zdrapę.
Także ja stawiam na piątaka. Siódmy stopień wygrany.
Złotówka.
Ile?
Złotówka!
Ja pierdzielę.
Pierwsza wygrana. <laughs> Chyba że znowu to będzie bieda.
No. Nie, to teraz będzie wersja hard. Straszne pieniądze nas poratują.
I wiesz co, ja może zacznę teraz od wygranej, a później zobaczymy jakiego czy słonia.
Dobra, zobaczymy, co tam na nie wygramy.
No, to niestety.
No, możesz od razu wyrzucić tą zdrapkę, wiesz?
Tak, wiem o tym.
<laughs> Nie, no żartuję. <laughs>
<laughs> No dobra, zdrapę, żeby dla formalności.
Ta.
Owca, wiewiórka, albo wiewiór. A nie, przepraszam, to jest wiewiór.
Wiewiór?
Wiewiór. No zobacz, jest napisane wiewiór.
Mamy wiewióra. Dobra, została.
2 złote.
No to tutaj jest bardzo duża szansa na wygraną. Także bądźmy dobrej myśli.
No niestety.
No kicha. A musimy kiedyś zrobić taki ten zdrapki, że po prostu kupimy na przykład całą tą taką niepodartą listę tych zdrapek.
I ostatnio. Mhm.
Chyba 50, tak? Wchodzi na tą jedną, na przykład za złotówkę.
No tutaj też nic nie ma, dlatego że...
A nie, może więcej, bo tu aż 140 mają ponumerowane. To pewnie po 200 są pakowane.
No to tak z 200 zł to jak wydropiemy.
No, jak coś walniemy dobrego albo na jakąś okrągłą liczbę subów, może coś tam walniemy większą pulę zdrapek.
Tak. Jak będzie 100...
Dobra, to słoniki nam się skończyły, lecimy straszne pieniądze. Co tutaj mamy?
Znajdź pieniądze pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego kwotę. Wygrane sumują się.
To troszkę inaczej niż w słoniach, ale no w sumie też prosta sprawa. Lecisz z koksem, portfelik walisz. To jest portfel, czy co to jest? No, portfel taki napchany trochę. Mamy hajs jakiś?
Nie, nie mamy.
Ja okularów nie ubrałem. Dobra, nie ma w plecaku chyba mam. Dobra, kolejna. Już tam dosyć dużo zostało, także...
Credit card. Niestety.
Coś słabo nam ostatnio idzie, kurczę. Bo nie piszecie nam, jakie mamy zdrapki kupować.
Tak.
Także wszystko dlatego, że nikt nam nic nie podpowiada.
Które są najlepsze.
Musimy sami wymyślać i bierzemy te najgorsze zawsze.
I uwaga, złotówka.
No. To już jesteśmy chyba na takiej puli co ostatnio, bo nie pamiętam, czy 2 zł, czy 5 zł wygraliśmy.
A wiesz co, ja też nie pamiętam.
Kwota nie warta zapamiętania.
Tak.
<laughs> Dobra, no mamy już tutaj 2 zeta ugrane. W każdym razie i tak więcej zdrapek wygrało niż ostatnio. Także spoko. Lecimy dalej z koksem. Może tutaj ten, dorzucimy jakiegoś jeszcze talizmana. Dobra.
<laughs>
Ktoś tam krzyczał chyba, że na obiad mamy iść.
Tak.
<laughs> Niedziela, te sprawy. Schabowy. <laughs>
<laughs> Tego schabowego.
Nie, u nas kurczak co chwilę, kurna.
U nas jest kurczak co tydzień, no niestety, już tak mamy.
Schabowych nie ma. <laughs> No by się przydał taki z suróweczką. Kurde, dobra, już nie mówię o jedzeniu, bo się opluję tu cały.
I za chwilę zamiast...
Diamenty mamy, ale ich chyba nie skupują, nie?
Nie.
No dobra.
<laughs> Tylko kasę przyjmują.
Dalej lecimy. Ja tu chciałem jakiś nowy talizman postawić, żeby coś wygrać. Daj tego tutaj, aniołka, odpal go może.
Aniołka.
<laughs>
Tak.
Zepsujesz. Tu może w rogu postaw.
Tutaj.
Tak, super.
On świeci oczywiście i zmienia kolory.
Kolorowe neonki. Zobaczysz, zaraz nam lepiej pójdzie.
Wygramy 13 tysięcy.
<laughs> Jak to 13? A tu jest do ile?
6 milionów.
O, 13? Nie, 3.
Nie, 13 tysięcy.
6 milionów!
<laughs>
<laughs> Całą pulę na zdrapki od razu ściągnęli.
Oła.
Co? Ja ci nic nie zrobiłem.
To ten anioł. <laughs>
<laughs> No ty antychrystem jesteś. Batsibą.
Nie mów tego głośno. To,
Dobra, już <laughs> się nie chwal. Może jakieś pieniądze. My tak zawsze gadamy tutaj sobie głupoty, a później wypiszecie, że żeśmy kurna coś przegapili.
że gamonie jesteśmy.
I ślepe, ślepe ślepaki.
A coś mi się wydaje, że powtórzymy.
Masz ten rekord zdrapywań.
Tak. Guinnessa.
Dobra, następne zdrapki zrobimy dopiero jak nam ktoś napisze, co mamy kupić.
Tak.
Także kurczę.
Ostatnie 3 nam zostały.
Tak.
Ja oczywiście tutaj tak staram się wycierać, żeby tam było...
Ale ja zawsze bałaganik brałem na bok, a nie na podłogę. <laughs>
<clears throat> Ale teraz trochę inne czasy nastały.
Te odkurzacz mamy. <laughs> Będzie można posprzątać.
Tak niedziela
Łatwiej. Ostatnie dwie zdrapki. Zdrapka numer 115, którą ja trzymam i którą ty trzymasz, ma numerek 135. Zobaczymy, która wygra. Moja czy twoja?
i żadne.
Twoja nie wygra, moja wygra.
Tak, chciałbyś chyba. Uwaga.
Pewnie, żebym chciała. Ty byś nie chciała?
Werble poproszę. <laughs> Co takie werble tu? Mamy złotówkę.
No mówiłem, że wygramy. Dobra, 3 zł do przodu jesteśmy.
Ja pierdolę, 3 złote.
Znaczy jesteśmy do tyłu 16 zł, a nie 19, także nieźle. Zawsze to jakiś tam zwrot gotówki, pieniążków, pieniędziorów. Tutaj mamy tą nieszczęśliwą monetę, którą drapiemy. Dobra, podsumowanie. Mamy 3 zdrapki wygrane, każda po złotówce, łatwy rachunek 4 zł, nie żartuję, 3. I mamy tutaj dwa jakieś,
Co ty miałeś z matematyki?
nie pamiętam, dawno to było. Kiedy ja ostatnio w szkole byłem? Chyba jak ciebie odbierałem.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra, okej.
Na zakończenie roku byłeś tak. W tamtym roku, no.
Tak. No, także za dużo nie wygraliśmy. Mamy 3 zeta.
No i tyle.
No, wam życzę miłego dnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie, w każdym bądź razie.
Spokojnej niedzieli. Tak jakbyście dzisiaj to oglądali, to życzymy wam spokojnej niedzieli tam.
Spokojnie. No, jakbyście to oglądali w niedzielę, to spokojnie niedzieli, w sumie wieczoru, bo pewnie do wieczora ten filmik się wrzuci.
Tak.
Następne zdrapki około za tydzień, chyba że się nie postaracie i nikt nic nie napisze, co mamy kupić, także wtedy będziemy czekać, aż ktoś nas tutaj pogoni. Także dzięki bardzo za oglądanie.
Tak.
Miło, że tutaj wpadacie. Hej!
Siemano.
Siemano!
<laughs>